Wiadomo, że dla każdego sportowca Igrzyska Olimpijskie to są najważniejsza impreza i dla mnie też. Każdy z medali jakiś trafi, biorę w ciemno, tam będzie walka do ostatniej kropli potu i nie chciałem powiedzieć do ostatniej kropli krwi, bo wiadomo, że to jest skok o tyczce, a nie walka pięściarska. Tych medali mam trochę, a to, że jeden tylko złoty, no to jakby mi to nie przeszkadza, ale oczywiście zawsze jadąc na imprezę staram się być przygotowany w 100%, żeby skakać jak najwyżej. To jest sezon halowy, a tutaj warunki mam bardzo dobre do skakania. A poza tym lubię jednak w Polsce przebywać i wiadomo, że w ciepełku byłoby trochę milej, no ale jednak przygotowania do sezonu halowego wolimy rozpoczynać i kończyć tutaj. Muszę zaznaczyć, że żona w 100% daje radę i tak naprawdę mogę zająć się maksymalnie treningami i bycie ojcem. Oczywiście ja staram się też być i poświęcać córce jak najwięcej czasu, ale na treningach jestem poświęcony, moja głowa jest tylko zaprzątana sportem i tym, co muszę zrobić, a dopiero po nich gdzieś tam bawię się z córką. Także cieszę się, że są tutaj razem ze mną i mam ten czas dla nich, dla rodziny, nie tylko w dni wolne od obozów. Ja jestem takim typem zawodnika, który dobrze się bawi na tych treningach. To jest oczywiście moja praca i są elementy, które są trudne i żmudne, ale staram się wplatać w to dozę humoru i tak jest tym razem. Także córka, mam nadzieję, że przeżyła dobrze wszystko i nie no, jasne, że przeżyła, bo oczywiście jej zdrowie było najważniejsze, a to, że świetnie się przy tym bawiliśmy, to dodatkowy plus.
Masz medale Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy, masz z otwartego stadionu, masz z hali, masz tylko jeden złoty medal z hali. Brakuje ci złotego medalu Igrzysk Olimpijskich i złotego medalu na otwartym stadionie. Czy to też gdzieś zaprząta ci głowę, czy po prostu Igrzyska Olimpijskie są taką imprezą, że każdy z medali, jaki się trafi, bierzesz w ciemno w tym momencie?
Nie no, jasne, że każdy z medali jakiś trafi, biorę w ciemno, tam będzie walka do ostatniej kropli potu i nie chciałem powiedzieć do ostatniej kropli krwi, bo wiadomo, że to jest skok o tyczce, a nie walka pięściarska. Tych medali mam trochę, a to, że jeden tylko złoty, no to jakby mi to nie przeszkadza, ale oczywiście zawsze jadąc na imprezę staram się być przygotowany w 100%, żeby skakać jak najwyżej.
Mówisz o tym skakaniu jak najwyżej. Poprzedni sezon był dla ciebie też wyjątkowy, bo udało ci się pobić rekord Polski 6.02 skończyłeś poprzedni sezon. Czy ta poprzeczka już teraz w głowie zawędrowała na 6.03 i jeszcze wyżej wędruje coraz bardziej?
No to zobaczymy, ciężko mi jest odpowiedzieć na to pytanie. Ja staram się robić co w mojej mocy, żeby skakać jak najwyżej.
No ale trzeba zaznaczyć, że 6,0 to już jest bardzo wysoko i gdyby to był średni wynik, mielibyśmy inny rekord Polski.
Za tobą już zgrupowanie w RPA. Teraz przebywasz w Centralnym Ośrodku Sportu w Spale. Dlaczego teraz Spała, a nie kolejne miejsce, gdzie jest ciepło?
Ponieważ w Spale zostaję do 22. Święto oczywiście w gronie rodziny, bo nie przeżyłbym tego, gdyby było inaczej właśnie w tym okresie świątecznym. Także cieszę się już na ten okres.